Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog z zajęcia się kubotką. Wymieniamy dzisiaj w niej wszystkie filterki, oleje, joystick. Tutaj leży. Wymienimy joystick, e, wszystkie filterki, oleje. E, może dzisiaj nie, ale jutro jakby nie padało, to by się jeszcze umyło. Po weekendzie by się zawiozło ją na e, umycie kabiny. Więc no będziemy działali. Trochę ją tutaj ponaprawiamy i maskę zdemontujemy do plastikarza. Rozszczepiamy tutaj kabelki, będę musiał rozciąć. Tu porozpinać wszystkie wtyczki. Tutaj wszystko będę musiał powypinać. Cyk. No a potem tu, bo tutaj jest dwuczęściowa maska. Tu cyk, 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 cyk odkręcić. No i wtedy ją wyciągniemy i tutaj będziemy naprawiali ten plastik. Przód już ściągnęliśmy. Trzeba go zawieźć do plastikarza, żeby go tutaj ładnie, o, cyk, pospawał. Kubotka już bez przodu. Zabieramy się teraz za filtr paliwa, oleju i resztę. Jednym korkiem nie chciało lecieć, a to leci teraz z drugiej strony. Chciało tyłem, to wyleci przodem. Ale zastanawia mnie to, że tam odkręciłem, nie leci nic, to odkręciłem, leci ładnie ciureczkiem. Niesamowite. Naprawdę. Jak to działa, jak to myśleli inżynierzy e, Kuboty, nie wiem, podziwiam. No ale dobra, już spuszczę jeszcze, tylko zaraz muszę znaleźć, gdzie jest filtr hydrauliczny i go wymienić. Więc nurkuję z powrotem pod spód. Dobra, znalazłem filterek, nie wiem, czy go będziecie tam widzieli. O, tam o jest. Taki biały. O. Jest zabudowany blaszką od spodu, więc... Ale że ta blaszka jest trochę osypiona. To czekam, aż zleci olej do końca, wtedy ją wciągnę sobie olej, żeby go nie zasypić. I wtedy będę odkręcał blaszkę i wyciągał filterek. Se kurde wymyślili. Patrzcie. Na oliwii i ręką dokręcić trzy czwarte obrotu. No tylko weź tu teraz odkręć, jak tu ręki, tu ledwo mi palce wchodzą. Ty no ja nie wiem, czy moi pracownicy hajsują. Mają zwykłe tutaj sosnę, węgiel, tam jest trochę z tyłu, e, nie wiem, czy widać olchy. No i tak kurwa hajcowali, tak hajcowali, patrzcie, piec się kurwa spalił. I to nie jakaś taka kurwa blaszka, nie wiem, milimetr dwa, no nie? No to jest blacha, trójka, jak nie czwórka. I oni to po prostu przehajcowali, widzicie to? Widzowie? Ja pierdolę. Ale tu nieźle musieli hajcować, powiem wam. I aż cały pies tak dookoła, widzicie? Siadł.
Tak zgiął dookoła. Niesamowite. Pospawa... Majster, teraz jak pospawałeś, to będzie się trzymało, co?
No teraz tak.
Teraz to Panzerfaust. A tam... Siemanko, witam was kolejnego dnia. Jak wczoraj widzieliście, już trochę porobiliśmy przy Kubocie, ściągnęliśmy przodek. Tutaj sobie leży. W poniedziałek muszę go zawieźć do plastikarza, bo dzisiaj jest sobota Trzech Króli, więc nikt dzisiaj nie pracuje. Ściągnęliśmy sobie przodek. E, wymieniliśmy już e, filterki paliwa, paliwa, oleju i paliwa. Tak. Jeszcze taki jeden mały gdzieś powinien być od paliwa. Eee, wymieniliśmy filtry powietrza, kabinowy wymieniałem w wakacje, więc nie wymieniałem, bo jeszcze za wcześnie. Eee, I eee, biorę się teraz za olej hydrauliczny. Właśnie sobie muszę przynieść. Tu już mam filterek, sobie przyniosę, zaraz idę po olej. Cholernie drogi, tak jak widzieliście, dwieście, dwa tysiące czterysta netto. Plus chcę posprzątać w kabince. Oj, czekajcie, obrócę wam kamerę. Chcę posprzątać w kabinie, bo tutaj jak widzicie, no jest burdelek. No i przy okazji od razu zrobić joysticka. Tu już mam, mam nadzieję, że będzie pasował. Także dobrze zamówiłem, posprzątać w kabinie. No i jak jeszcze starczy czasu do... Zresztą ja nie będę go, chciałem go wydmuchać jeszcze raz, ale nie będę go wydmuchał na hali, bo za duży burdel będzie. Eee, zobaczyć, czy mam te kołeczki. Tak w ostatnim vlogu z czyszczenia Kuba to mówiłem. Tutaj poprzekładałem te kołeczki, uratowałem te, które się dało i tak dalej. Ale zobaczę, czy mam na magazynie leżeć takie ee, koreczki. Jak mam, to poprzepierniczam tą podłogę, żeby mi się na pewno nie zsuwała. Eee, no i będę w sumie, co, no to taki plan na dzisiaj. Zobaczymy, co się uda. Eee, na pewno jeszcze muszę zamówić lusterka, bo zapomniałem, ale muszę zobaczyć, czy nie mam gdzieś dostępnych na Allegro, bo przepłacać w, w serwisie też nie ma sensu. I za osłony lusterek też bym chciał zrobić. Jeszcze z rzeczy, które chciałem zrobić. Wycieraczkę już zrobiliśmy ostatnio. Światło poprzykręcałem. Coś jeszcze chciałem zrobić, widzowie, ale nie pamiętam co. Hmm, hmm, hmm. O, jak mi się przypomni, to pewnie wam powiem, ale tak chodzę i się zastanawiam, co jeszcze. Może wydech trochę wyprostuję, bo się wygiął. Nie pytajcie jak i kiedy. No, no i tak z grubsza taki plan działania mamy. Zobaczymy, ile uda mi się dzisiaj zrobić, ale czy powinien to wszystko dzisiaj machnią. Jeśli nic nie spierdoli i nic nie wyniknie. Lecę z tematem. Dobra, wlazłem pod spód, żeby spuścić olej. Ale stwierdziłem, że tu wszystko mokre jest. Więc postanowiłem sobie, że umyję trochę kubotkę od spodu. Kurde, ale tu ciężko się ruszyć. Taka niska jest.
Wow. Zaraz wam pokażę. Wszystko widzicie? Mokre. Nie wiem, czy to z góry zleciało i po prostu jest e, mokro, czy po prostu coś cieknie, dlatego chcę to umyć, zanim spuszczę olej. To jest koreczek. Rozbiję z custom, ale najpierw to trochę wyczyszczę. Tak już trochę wyciągnąłem. Tutaj tu jakiś kawałek drzewa był między ramą a zbiornikiem. Tutaj wciśnięty po długości. Nie wiem, jak tam wlazł, no ale no, wyciągnąłem to. Tak sobie oglądam kubotkę trochę. I się zastanawiam, czy to jest wszystko z góry. Bo na to wygląda, jakby to było z góry, tam zleciało z złączy. Bo tam był już pełen zbiornik, ten co e, zbiera nadmiar oleju i się z niego wylewało i wszystko ciekło, ale nie wiem, czy to było to, czy e, jakiś gdzieś wąż jest niedokręcony. O kurwa, i jebany piasek już w oczy leci. leci. No, no i to trochę go wyczyścić, no bo jest brudna ta kubotka. Więc bierzemy się do działania, będzie to nieprzyjemne, będę brudny jak skurczybyk. Po tym, dobra, lecimy. A sobie wymyślili, no, daj oliwy, dokręć ręką, plus minus trzy czwarte obrotu, no, tylko kurde, a odkręcić to jak, jak ja tu ręki nie jestem w stanie włożyć i tego objąć, z tej strony to już nie wspomnę. Od tyłu za wielki, bo mi się, ja mam dużą rękę i naprawdę nie mogę go chwycić. Ach, ci inżynierzy. Niech ich świnia na ryje wywiezie. Jak ja mam to odkręcić? Pa, na, ten filtr na pasek jest za duży. Mm. <laughs> Dobra, zaraz coś wymyślimy. Jak zawsze. Nie wiem, jak inżynierzy sobie wyobrażają, że ja tak wielki filtr ledwo ręką mogę ob... nawet nie, nie jestem w połowie, jak go trzymam. Odkręcić go dłonią. A wszystkie o paseczki, które mam. No. Nawet ich nie założę na to. Te metalowe, nigdzie nie mam tych materiałowych, te materiałowe nie wiem, czy się zniszczyły, czy znikły. Ale krasnoludki wyniosły i już od piętnastu minut siedzę i się zastanawiam, jak tego skurczybyka wykręcić stamtąd i wkręcić tego. Wrócę do was, jak coś ciekawego wymyślę. Dobra, mam coś. Ten trójkąt na grzechotkę, tylko pytanie za milion punktów, czy tę grzechotkę wejdzie. To będzie dobre pytanie. Czy to tam w ogóle wejdzie? Jak myślicie?
Lecimy spróbować. No, widzowie, patrzcie, to odkręcam korek od skrzyni, już to wszystko mniej więcej od oleju wydmuchałem, żeby już nie było tak mokre, żeby jak będzie ciekło, to żeby wiedzieć, skąd cieknie i gdzie się skrapla. No ja tak jak mówiłem przed chwilą, no to wziąłem zmywaczem to wszystko o, opsikałem i wydmuchałem sobie. Jeżeli w miarę powiedzmy jest trochę sucho, no nie? No mówię, dobra, wyczyściłem tutaj trochę, żeby też tyle błota nie było. Biorę się za zlanie płynu z, z oleju ze skrzyni. No i patrzę, kurwa, odkręcam coś takiego, olej nie leci. Mówię, jaki kurwa olej nie leci? Dlaczego patrzę do środka i chuj wie, co to jest. Wiecie widzowie, co to jest? Tak patrzę, zastanawiam, wkładam, próbowałem imbusem. Imbusem, imbusem tego nie idzie odkręcić, to nie jest żaden imbus ani nic takiego. Nie wiem, co to jest. Olej nie leci. Mi na bagnecie pokazuje, że jest olej, stan oleju jest minimalny, więc olej jest. Raczej on na pewno musi być, bo kurwa wakacje. Dolewałem prawie dwadzieścia pięć litrów oleju tutaj, bo spierniczyło na kosiarce. Strasznie dużo. I na innych tam sprzętach, więc dolałem dwadzieścia pięć litrów. Tu chyba sześćdziesiąt pięć wchodzi. I był maksimum. Teraz odkręcam po stu godzinach i kurwa nie wiem, czy tu coś jeszcze jest i trzeba coś jakoś odkręcić. Czy to całe trzeba zrzucić? Ale to byłoby bez sensu. To nie są korki, są jakieś zaślepki na jakieś gwinty, żeby tu coś chyba przykręcić. Nie wiem co, ale jest w miejscu jakieś gwinty, pewnie jakiś zaczep czy coś. No ale nieważne, no. Jestem ciekaw, co tu kuźwa trzeba zrobić. Dobra, będę myślał, się zastanawiał. Dobra. Dzięki temu czemuś na szczęście udało się to odkręcić, więc wiekopomny moment. Czekajcie, poprawię szmatę, żeby się nie rozlewał olej. Cyk. Odsuńmy lampkę troszkę. O, żeby na nie poleciało. Cyk. Udało się. To się nawkurzyłem, trochę sobie łapy pobijałem, ale udało się. Swoje no przeklinałem, ale wy nie musieliście tego słuchać, więc dużo bierni mój e, montażysta wypikiwać nie będzie musiał. Starałem się wyhamowywać lub staram się używać elokwentnych słów, zamiast przeklinać lub ciekawych zamienników. Takie postanowienie noworoczne. Zobaczymy, jak pójdzie. Dobra. Cyk. No dawaj, odkręć. Dobra, zaraz zaraz wracam, bo się ciężko odkręcę jedną ręką. Mam skurczybyka.
Ale jest ujebane od niego teraz cały. No ale udało się, zakładamy nowy, lejemy olej i bierzemy się za jeszcze zwolnicę. Właśnie. E, jak mówiłem na początku wam, co jeszcze trzeba zrobić, to zapomniałem dodać, że trzeba zrobić jeszcze zwolnicę, wymienić olej, no i wtedy dopiero biorę się za joysticka. Zdajemy sobie wszystko od oleju. Dobra, zalałem do skrzyni, kazali sześćdziesiąt pięć litrów, ale zalałem sześćdziesiąt. No i odpaliłem, pochodziła kubotka. Stan no jest nawet troszkę za dużo, ale no nie będę odsysał, bo bez sensu. Filtr wymieniłem, osłonę założyłem. Nic nie cieknie, jeszcze tylko tu umyję. Widzicie? Tu trochę muszę umyć, bo się oleju mi wlało, żeby się nie ciągnął, i biorę się za zwolnicę z przodu. Zlewam właśnie z przedniego mostu olej. Mówi tu, że siedem litrów, zobaczymy, czy będzie. No i pytałem się kolesia, czy w serwisie, czy tu zwolnice są połączone z mostem. Powiedział mi, że tak, bo ja zapomniałem, jak to wyglądało. I teraz jak siedzę i patrzę, no i chyba nie są. I tak na chłopski rozum jak patrzę, tu chyba trzeba o, odkręcić i tu musi zlecieć. Tylko i tu się chyba nawet zalewa w tym miejscu. Tylko pytanie, ile kończy tu zlewać i będę próbował to zalać, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie uleję i będę wiedział mniej więcej, ile tu powinno być. Dobra, robimy to. Przyjechał do mnie na warsztat mój mechanik i powiedział mi, że mam taki wygodny sprzęt, który sam pompuje olej do środka, więc trzeba sobie stać z olejkiem i klęczeć tutaj i nalewać. Chciałem sobie nalać zwykłym, a nie mam, o tym. Ale jest za gruby tutaj otwór. Z lejka się wylewało, bo jest taki kiepski kąt, więc się wylewa po prostu, jak lejkiem leje. A mechanik mi pokazał, że mamy takie fantastyczne urządzenie, że się stoi i samo się zlewa się siedem litrów i się pompuje. Cycuś dla cycuś. Tak to można robić. Dobra, kończymy zlewać ostatnią e, zwrotnicę. Fajny szary olejek, pewnie widzicie. Jak się błyszczy. Fajniusio. I ładny. Zaraz zalejemy olej. Biorę się za joysticka i na dzisiaj kończę. W poniedziałek, może jutro albo w poniedziałek. W zależności jak się z pracą obłożę, to przyjadę i z czasem, jak się ułożę, to przyjadę jeszcze go wyczyścić w kabinie i nasmarować, bo jeszcze trzeba, całego muszę nasmarować, bo dawno nie był smarowany, więc trzeba byłoby go smarnąć, bo już pewnie prosi o to, bo było ostatnio robiłem to w wakacje z dobre dużo go, motogodzin, e, za, znaczy za dużo motogodzin temu, o, w ten sposób, więc Tankuję tutaj olej, robię joysticka i lecę dzisiaj, bo już mamy po siedemnastej dobrze, więc no trzeba. Dobra, niech to sobie ścieka, ja idę zobaczyć co z joystickiem. Kurwa, gorzej niż było. Teraz będziecie widzieli dobrze. Skończyłem wymienić wszystkie oleje w kubotce, opukałem ją, wszystko zmieniłem. Wyczyściłem spod, zacząłem, wszedłem już do kabiny. Już trochę syfu wyciągałem, zacząłem bawić się z joystickiem, ale już nie mam siły rozmyślać, jak wyciągnąć go z tych kulek, żeby linki odpiąć, ale już nie mam dzisiaj siły, jestem głodny, jest dziewiętnasta, ja jedę do domu. Jutro może przyjadę albo w poniedziałek zobaczę. I dokończę joysticka, nasmaruję i wyczyszczę do końca kabinę. Tu trochę ogarnąłem, żeby chłopacy nie mieli takiego burdelu. Jak przyjadą, żeby się nie przeżegnali. Tak jest kurwa ogan, bo muszę wziąć, przestawić ciągnik, ale nie chcę mi się już tam bramy otwierać, tam jeszcze samochód stoi, trzeba przestawiać, też samochód stoi, więc po prostu jak w poniedziałek chłopacy skończą robić to auto, to ja wyjadę z ciągnikiem w tą czy w tamtą, w zależności gdzie będzie miejsce, i pozamiatam tutaj, ale jeszcze wcześniej będę się go nasmarować. W sumie kończę na dzisiaj. I to chyba będzie już cały odcinek i ja po prostu w kolejnym odcinku wam tylko zrobię update, jak co i wygląda, bo na ten moment jakby nie ma sensu chyba, żebym was dalej zanudzał. Ewentualnie pokażę wam jak, roz, jak tam wygląda już posprzątane i umyta. I jak będzie, jak już zamontuję maskę, to jak będzie wyglądało, to tak, jak to będzie już zrobione. I lampę zamówię, bo tam jeszcze lampy nie mam. No. Dobra, trzymajcie się, miłego weekendu, elo.